No i siemanderko! Kolejny dzień, kolejne wyzwania. <laughs> W dniu dzisiejszym będę robił coś z tej starej mojej szlifierki. Zaraz wam pokażę, skąd to jest. Proszę bardzo. Faszysta. Faszysta u mnie na <laughs> warsztacie. Dlatego nie będę się z nim ciaskał za bardzo. Po prostu wezmę go, przerobię. A skąd tą szlifierkę mam? Ano ze złomu. Przytarmosiłem. Dostałem ją za całe koła sześć złotych. <clears throat> Tak samo i tą wiertarkę mam ze złomu, ale to już jest taki stary nabytek, że nawet nie wiem, za ile to kupiłem. A to kupiłem u mnie na złomie w Malborku. Było co prawda pęknięte, żem to ładnie pospawał, wymalował, odremontował i mam teraz piękną wiertarkę razem ze suportem. Także mówię, co będę robił. Będę robił z tej szlifierki, z tego faszysty, <laughs> z tego faszysty będę robił szlifierkę taśmową. Bo przy okazji bycia na złomowcu przynios, przywiozłem sobie za darmo kilka takich taśm. O. Mam co prawda szlifierkę taśmową na, na takie podobne taśmy, tylko że te akurat są <laughs> za duże do tej mojej. A chciałbym jakąś ją sobie tutaj spożytkować, także zrobię taką szlifierkę, o taką. Także w tym celu do tego muszę wyciąć sobie dwa kółeczka, czyli koła napędowe tej taśmy. Będę używał do tego takiego klocka. Lepiej zrobić to z jednego kawałka drewna, aniżeli to kleić, chociaż z drugiej strony klejone by było o wiele mocniejsze, no ale akurat mam taki kawałek klocka starego, dobrze drewno wysezonowane, wyschnięte. Także co? Wycinam klosecz, klocuszki. <clears throat> Moja wiertarka stara oczywiście nie działa na przełącznik, tylko o, na włożenie. Także wycinam, wycinam dwa piękne. No i proszę bardzo, dwa wałeczki zrobione elegancko. Jeden wałeczek musi mieć miejsca na łożyska. Łożyska mam. O. Będzie jedno łożysko tu. Drugie będzie tu. Wiadomo, o co chodzi. <laughs> A to będzie przymocowane tu. A tu będzie kłasztelaż, taki jeszcze ze żelaza. Także to. Nie przeciągam, wiadomo co, nakreślony plan. <laughs> A więc zaczynam walkę.
No i tak, wierzę, wiercę od razu miejsca pod łożyska. Zaznaczyłem sobie tutaj na wiertle, jak głęboko mam się wgryźć w to drewno. Także co? Zaznaczone jest. Wiem co robić. Jadę. No i zrobione. Aby tylko teraz wydubać. <laughs> No i proszę bardzo, szybko, ładnie, <laughs> bezproblemowo. Podłożyska przygotowane. Także jedziemy do następnego etapu produkcji. No i tak, jedna strona na łożyskach, wiadomo, tak jak tutaj było mowa, <laughs> a drugą stronę musimy założyć tutaj na trzpień napędowy. Wykorzystamy oczywiście do tego nakręteczkę, która od tejże szlifiereczki. Musimy ją tutaj centralnie na tym wałeczku ładnie założyć i przykręcić dookoła na piękne cztery śrubeczki, ale za czym to zrobimy? Musimy pogłębić ten otwór, a żeby ten tutaj śrub się nam zmieścił tam w środku. No więc co, bierzemy wiertełko, powiedzmy szesnaście milimetrów i pogłębiamy delikatnie. Nie za głęboko, bo nie ma potrzeby. dwa centymetry w zupełności styknie. O, może jeszcze troszkę. I już przygotowane mamy. Oczywiście trzeba to wytrzepać. Brudek. No i teraz centralnie tą śrubeczkę trzeba przykręcić tu. Trzeba to zrobić bardzo, ale to naprawdę bardzo dokładnie. Co prawda można później to jeszcze ten drewienko wziąć i <clears throat> przetoczyć. I ja tak właśnie zrobię. Ale żeby było tego wiercenia jak najmniej, znaczy tego toczenia jak najmniej, szlifowania, to staram się od razu zrobić to tak, jak to powinno być. Nie wkręcamy bezpośrednio tutaj tych całych śrubów do drewna, no bo by mogło nam rozwalić nasz wspaniały wałek. Najpierw nawiercamy. O, tak jest. I teraz w tak przygotowane otwory wkręcamy dopiero śrubeczki. Wkręcamy śrubeczki. Jedna, druga. O.
O. <clears throat> Nawiercamy kolejne dwie. Od razu nam tu wzmocni ten wałek, wzmocni nam, znaczy te śruby wzmocnią nam ten wałek drewniany. O. O, i tak przygotowany wałeczek trzeba teraz wziąć, założyć na tą szlifierkę. No i delikatnie tutaj to wszystko zeszlifować, zebrać, stoczyć, tak żeby to, ten wałeczek był idealnie wycentrowany względem szlifierki. Także to właśnie robię. No i tak jak widać, ten wałek ma tak duże bicie, <laughs> że mógłby robić jako wibrator do betonu na budowie. Także trzeba to po prostu wziąć ładnie, troszeczkę zebrać, przetoczyć, zeszlifować, cokolwiek by to nie było, <laughs> a żeby było centralne. Także robię to. No i już myślałem, myślałem, zaznaczam, która ta SIEMANDERO myśli od czasu do czasu, że będzie problem, bo niestety, ale szlifierka nie ma regulatora obrotów. No i mówię sobie, kurczę, dupa blada, nie będzie kła szlifierki, no bo kła za wielkie obroty. Weźmie to, kurczę, się rozwali i coś, ale w swoich zasobach znalazłem coś takiego. Widzicie to? To tutaj? <laughs> To jest pedał. <laughs> Wiem, o czym myślicie. To nie jest ten pedał. To jest pedał od maszyny do szycia, który będzie powodował to u mnie, że te obroty będą regulowane. Proszę bardzo. Włączam szlifierkę, naciskam <laughs> pedała i co się dzieje? Mam regulowane obroty. <laughs> Takie, jakie chcę. Mogą być malutkie, takie, mogą być większe. Oczywiście to jeszcze będę musiał tutaj jeszcze <laughs> przetoczyć, bo słabo, kurczę, jest zrobione. Także, ale w każdym bądź razie moja szlifierka będzie miała regulowane obroty. Czyż to nie jest wspaniałe? <laughs> SIEMANDERO myśli, kurwa. Dobra, teraz toczymy to i robimy konstrukcję, która to wszystko razem będzie trzymała w gromadzie. Także wracam za parę chwil. No i proszę bardzo, SIEMANDERO będzie toczył. <laughs> Już jest podłączone wszystko, proszę bardzo, o.
No i myślę, że to w zupełności będzie tak, jak powinno być. Oczywiście jeszcze zmierzę to, żeby to <laughs> czasami jakiego kuratora jaja nie było albo coś takiego. Tu mamy, tu mamy sześćdziesiąt dziewięć i pół, a na dole? A na dole stanowczo za dużo. <laughs> Także korekta. No i teraz tak, u góry sześćdziesiąt osiem i pół, na dole sześćdziesiąt osiem i pół. Jest zarąbiaszczo. No i oczywiście ważna sprawa łożyska, jakie będę tu używał do tutaj, do tego górnego. Łożyska używam takie o. Jakie one tam mają wymiary, to nieważne, ważne, że pasują, ale najważniejsza rzecz to jest to, że to są łożyska obustronnie kryte, a więc bezobsługowe. One już tam mają swój tawocik, do nich się nie nawali żadnego syfu <clears throat> i będą służyć <coughs> będą służyć bardzo, bardzo długo. Także używamy obustronnie krytych łożysk. Nie ma problemu potem ze smarowaniem ich. Taka malutka dygresja. No i dobra, jak już mamy załatwioną sprawę z łożyskami, z napędem i z rolkami, musimy zrobić fundament, <laughs> czyli tak zwaną opokę, tego, żeby to wszystko razem się trzymało. Bierzemy swoją tą taśmę, o, dwie rolki, naciągamy to tak, jakby miało to być już praco-, pracować. No i mierzymy. Mierzymy, ile jest od środka do środka. U mnie wychodzi, że to będzie piętnaście centymetrów. Mniej więcej. <laughs> Nie ma co za bardzo tutaj kła mocno przesadzać z tą dokładnością, bo ta rolka będzie i tak, i tak na zawiasie i będzie ją napinał sprę-, będzie ją napinała sprężyna. A w każdym razie od środka do środka piętnaście, tego się trzymamy i później wszelkie, y, y, wszelkiego rodzaju niedociągnięcia zniweluje nam sprężyna napinająca rolkę górną. Także co? Wycinam fundamencik.
Zapomniałem dodać <laughs> rzecz fundamentalną, że dolna część fundamentu, czyli ta blacha, będzie przykręcona tutaj do tych czterech śrub, które się znajdują. Jedna, dwie, trzy i cztery. A tutaj blaszka o będzie wywalona. I tak jak mówiłem, to wszystko stąd wywalam, czyli tą blaszkę. O, ta blaszka mnie nie jest potrzebna do niczego. <laughs> Podejrzewam, że temu denatowi też nie jest potrzebna. I tutaj w to miejsce <clears throat> dorobię z tej blachy piątki fundamencik. Od środeczka do środeczka górnej piętnaście centymetrów, pamiętamy, wymiarek. Tutaj te śrubeczki, widzę, że to są zwykłe piątki śrubki. Po prostu mam dłuższe, założę i będzie wszystko grało. Także co, dorabiam blachę i widzimy się za chwilę. No i tak, blaszeczkę dociąłem. <laughs> Proszę bardzo. Piękna blaszka z piątki. No i teraz tutaj co? Tutaj, gdzie jest zaznaczone, tak, po środek później będzie tak krzyżyk. Wywiercę otwór czterdzieści milimetrów, żeby tutaj weszło to w ten sposób. Wywiercę owszem, oczywiście też cztery otworki na tutaj te śrubki i razem będzie to yy, zmontowane. Także co? Wykonuję i zaraz zapraszam z powrotem. No i proszę bardzo, otworek wywalony, czterdzieści, <laughs> parę, proszę bardzo. I co, teraz tutaj otworki, cztery, a żeby przykręcić to tutaj o, do tej szlifierki. Proste? Proste. <laughs> Wciągamy to, <laughs> o, i wkładamy tu, tak, stawiamy, żeby było osiowość. No i trzeba zaznaczyć cztery otworki, tam gdzie trzeba wywiercić dziurę na śrubki. Nagle zaznaczamy. O.
Nie śpieszymy się. <laughs> Pośpiech jest wskazany tylko i wyłącznie podczas łapania pcheł. <laughs> Także dobrze zaznaczamy. Odkładamy z powrotem, żeby było w tym samym miejscu. Zakrywamy tam ten cały tawot, żeby syfu się nie napchało. No i tak jak widać, otworki zaznaczone, także punktuję i wiercę. No i tak, za czym jeszcze to wszystko zmontuję do tej całej <coughs> szlifierki, wiadomo, to później tu jakoś musi to stać. A więc dorobiłem taki kawałeczek blaszki. Teraz to razem ładnie pod kątem pospawam. O, to będzie szlifierka. No i będzie, by, będzie czym przykręcić to wszystko do stołu. Także co? Spawam to ładnie do gromadki. No i składamy pomalutku. No i tak. Wszystko ładnie ustawiam pod kąt. Robię punktowe spawiki, a potem spawam to już na gotowca. Punkciki montażowe zrobione. Sprawdzam jeszcze raz. Trochę pociągnęło, także delikatna korekta. I spawamy z tej strony już na gotowca. No i proszę bardzo, skręcone. Tutaj tylko trzeba jeszcze pamiętać, żeby strzałka była w dół, żeby taśma wbrała z góry nasz materiał, żeby nam nie podrywało do góry. Także tutaj jest odpowiednią stronę w dół. No i teraz co? Tutaj nakręcamy już nasz wałeczek do... Czy co? Wbijam łożyska na swoje miejsca. O. Mam taki wałek. Kiedyś sobie go wy <laughs> wynalazłem na złomie i się okazuje, że on jest idealny do tych łożysk. <clears throat> Także mam łośkę niejako za darmo zrobioną. No i co? Tutaj będzie o, tak. No i pomaleńku, pomaleńku. Oczywiście tutaj to musi być jeszcze na... Oczywiście to musi być tutaj na takim zawiasie ze sprężynką, która będzie naciągała nam ten pasek. Cały klinowy, znaczy klinowy. <laughs> Taśmę ścierną, taśmę ścierną, Jarek. <laughs> Siemandero, obudź się. Halo. No i co? Prawie, że będziemy mieli wszystko zrobione. Proszę bardzo, z tej strony tutaj o, trzeba będzie jeszcze dospawać takie piękne łóżko.
I taką piękną blaszeczkę. Na tej blaszce będzie przyspawany tutaj ten wałeczek. O, tu będzie przewiercona śrubeczka, znaczy otworek będzie, <laughs> śrubeczka będzie przekręcona, przewiercona. Przewiercona będzie dziurka i to będzie działało jako zawias. O, w ten sposób. Tu będzie sprężynka, która będzie napinała wałeczek razem z taśmą cierną. Także przewiercam to, skręcam, spawam i za chwilę wracam. No i tak, silniczek zabezpieczony, czyli szlifierka, tutaj przefazowane, bo z tej strony będzie to wszystko ładnie wyszlifowane na gładko, a więc jest zrobiona faza, żeby spaw wszedł głęboko. Także co, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wziąć to ładnie przespawać. Spawam punktowo. Jeden punkcik, kontrola. Drugi punkcik, kontrola i spawanie na... No i proszę bardzo, roleczki zamontowane. <laughs> Miejmy nadzieję, że prosto się udało. Tu będzie ten cały napinacz, o. Tutaj mam taką sprężynkę, proszę bardzo. Ona będzie z tej strony. Napinać nam całe tutaj te ustrojstwo. O, tam w środku będzie sprężynka. Chyba że znajdę jakąś mniejszą. <laughs> Zobaczymy. Także o. I miejmy nadzieję, że to będzie wszystko działało. Tutaj jeszcze oczywiście podporę pod tą, yy, pod tą taśmę zamontować. No i zamontować tutaj jeszcze opornik, żeby nam się z rąk yy, nie wywalało akurat tutaj te całe, yy, ta cała taśma, żeby nam z rąk nie wyrwało materiału szlifowanego. Także co? Yy, kończę spawanie. Miejmy nadzieję, że to będzie dobrze tutaj akurat ten dopasowane. Ta cała górna rolka, że to będzie działało tak jak się należy. No i dorabiam to, co już tutaj mówiłem, blachę pod spód, blachę tu i będziemy kończyć ze szlifierką. Także jest regulacja dopływania taśmy. O.
Także co? Od strony mechanicznej załatwiona sprawa. Teraz tylko aby tutaj blaszkę pod spód, żeby była. Ja myślę, że tu nawet, no, nawet nie trzeba będzie dużo tutaj kombinować, tylko po prostu wsadzić kawałek prostej blaszki i ją tutaj pospawać. No i druga blaszka, żeby było oparcie pod narzędzie. Także co? Robię i zaraz wracam i będziemy <laughs> zakańczać projekt. No i ostatnie dotknięcia już na tej <laughs> szlifierce. A i nie przeszkadzajcie mi, z tej strony stańcie, o. <laughs> Będzie widać też, dobra. Także blaszeczkę wkładam tu. O. I ją tutaj po prostu przyspawam. Tak, żeby ją można było tutaj sobie elegancko dopychać do, do taśmy. No. Tak. Szczypny. Będzie dobrze. Powinno być. Opa. Górny. Tak. Myślę, że będzie superaśnie. No i oczywiście podkładka pod tutaj o podszlifowany element, żeby można było oprzeć. Także tutaj tak samo. Punktowy spawik. O. Sprawdzamy, czy wszystko ładnie pasuje. Czy jest dobrze na wysokość. Ewentualne korekty. Ma się rozumieć. No. Tak. Ja myślę, że tak będzie dobrze. No i dobra, pospawam i zaraz wracamy.
I proszę bardzo, oto finał wszystkiego. <laughs> Pamiętajcie, jeżeli cokolwiek konstruujecie w domu, ma to nie wyglądać, ma to działać. A tutaj ta szlifierka kupiona za sześć złotych spełni swoje zadanie w stu procentach. Że widać, jak jest zrobiona. Zaraz zrobimy finalny test tegoż urządzenia. No i miejmy nadzieję, że będzie szlifowała. No i włączamy <laughs> gadzinę. Pamiętajcie, nie ma wyglądać, ma działać. Się wyłączyła. Sama. <laughs> Także co? <laughs> Jeżeli się filmik podobał, a myślę, że się podobał, z przekonstruowania tejże faszystowskiej <laughs> szlifierki Boscha na szlifierkę taśmową, dajcie suba, dajcie palucha w górę, skomentujcie, no i co? No i siemanderro!